Dzień dobry, witam na dzisiejszej lekcji wychowawczej. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym grozi spożywanie alkoholu w ciąży. Zespół F A S oznacza zaburzenia rozwojowe u dziecka, które w życiu płodowym zostało narażone na szkodliwy wpływ alkoholu. Tutaj widzimy mózg zdrowego dziecka, a tutaj dziecka z F A S. Po wypiciu alkoholu przez matkę stężenie alkoholu we krwi matki i dziecka jest takie samo. Dziecko jest w takim samym stopniu upojone alkoholem, jak i matka. Uszkodzeń w wyniku F A S nie można wyleczyć. Mózgu uszkodzonego przez alkohol nie można naprawić. W ciąży zalecana jest całkowita abstynencja. Rozdam Wam teraz ulotki mówiące o szkodliwości picia alkoholu w ciąży. Zastanówcie się, może w Waszym otoczeniu jest osoba, która pije alkohol będąc w ciąży.
Ten alkohol pity podczas ciąży naprawdę może zaszkodzić. Zaraz. Ciotka Bożenka to przypadkiem nie jest w ciąży? No tak, przecież ostatnio o tym mówiła. Hmm, ale ona pije wino do obiadu i wieczorem też. Może nie wie, że to jest szkodliwe. Na pewno nie chciałaby zaszkodzić swojemu dziecku. Dzisiaj mam wizytę u fryzjera, ale chyba znajdę trochę czasu, żeby odwiedzić ciotkę. Może z nią porozmawiam o tym całym alkoholu. Hmm, nie wiem, czy powinnam ją pouczać. Jest dorosła. Ale trudno, to chyba ważne. Może ona naprawdę nie wie, że alkohol może sprawić, że jej dziecko urodzi się chore. Hej ciociu, to ja, Alicja.
Wejdź do środka. Chodź, chodź, zapraszam. Może usiądziesz?
O tak, dziękuję.
Jak fajnie, że mnie odwiedziłaś. Dzisiaj się tak nudziłam.
Wiesz, dzisiaj miałam jedną lekcję odwołaną, to pomyślałam, że przyjdę.
A byłaś może u fryzjera, czy mi się zdaje?
O tak, jak ci się podoba?
Jest pięknie, do twarzy ci w tej fryzurze.
Dziękuję.
A jak było w szkole? Opowiadaj.
O, dzisiaj miałam, wiesz, taką jedną ciekawą lekcję na godzinie wychowawczej. Pani dała nam takie ulotki o szkodliwości picia alkoholu podczas ciąży.
Ale przecież ja nie piję.
Jeszcze chwilę temu odkładałaś kieliszek do zlewu.
To tylko winko. Raz po obiedzie, raz po kolacji. Nic się nie stanie.
No, pani mówiła, że każda dawka alkoholu jest szkodliwa.
Przesada. Nie zna się.
Wujku, może ty nam pomożesz? Moim zdaniem to nie jest za dobre.
Bożenko, może Alicja ma rację. Zamiast pić wino, będziemy chodzić na długi spacer do lasu oraz zapiszemy się na jogę. Ona uspokaja.
No dobrze, macie rację. Przecież zależy mi na zdrowiu mojego dziecka. Nie będę piła alkoholu do końca ciąży i przez cały okres karmienia. Dobro dziecka jest najważniejsze.
Pamiętaj, każda dawka alkoholu wypita podczas ciąży może prowadzić do wystąpienia zaburzeń w rozwoju dziecka.